Mamy wiosnę, wszyscy czekamy w końcu na ciepłe temperatury, a w kinie pojawia się film, który opowiada o tym, że na Ziemi nastała wieczna zima i wszyscy ludzie wyginęli. Noż kurde. Snowpiercer. Historia przedstawiona w tym filmie jest następująca. Na świecie nastało globalne ocieplenie i ludzie, żeby temu zaradzić, postanowili zrobić coś takiego, że na całym świecie nastąpiła zima i wszyscy ludzie wyginęli. Genius! I grupka ludzi, która przeżyła, jeździ w pociągu. A nie w byle jakim pociągu, ten pociąg jeździ, obkrąża całą ziemię raz do roku i tak sobie jeździ w kółko i jeździ w kółko. Genius! Co za pierdoły, o Jezus, kto to wymyślił? Film nie jest amerykańskim blockbusterem, tylko produkcją paru krajów, głównie koreańską, natomiast jest po angielsku całkowicie. Aktorzy są też anglojęzyczni, także spoko, nie bójcie się. Natomiast jest on zrobiony troszkę właśnie jak taki amerykański blockbuster. To tak jakby właśnie ktoś sobie kiedyś pooglądał parę blockbusterów i stwierdził, że u siebie też może coś takiego zrobić i pozatrudnia po prostu amerykańskich aktorów. Głównymi bohaterami tej opowieści są ludzie, którzy są umiejscowieni w ostatnim wagonie pociągu. Są taką biedotą, takimi nędzarzami w tym pociągu. Im bliżej lokomotywy, tym większe bogactwo i tak dalej, więc nasi bohaterowie po- postanawiają się zbuntować i przejść od końca pociągu do samego jego początku. W głównej roli Chris Evans, którego widzieliśmy chociażby teraz w Kapitanie Ameryce. Fajnie, że ten człowiek gra w czymś innym niż Kapitan Ameryka, bo osobiście po pierwszym Kapitanie Ameryce, po Avengersach, nic z nim nie widziałem. Teraz y, domyślam się, że właśnie dlatego ten film został wprowadzony do kin, ponieważ Kapitan Ameryka no, jest filmem głośnym, więc nazwisko Chrisa Evansa też jest w tej chwili dosyć głośnym nazwiskiem. Poza nim mamy paru innych bohaterów, którzy nie są specjalnie znaczący, może poza Edem Harrisem, którego oczywiście jeżeli nie widać od samego początku filmu, to będzie wiadomo, że pojawi się on gdzieś pod sam koniec i to będzie osoba ym, ważna dla fabuły, więc tutaj też żadnego zaskoczenia. Natomiast sama akcja jakby przedostawania się tych bohaterów do kolejnych wagonów czasami, powiem wam, jest niepokojąca, jest brutalna, jest mrocznie, ciemno, zimno i w ogóle, więc bardzo, niektóre sceny bardzo fajnie, tak sugestywnie, coś czego amerykańskie blockbustery jednak nie mają, bo one muszą być robione pod odpowiednią kategorię wiekową, no wiadomo jak to jest. A tutaj natomiast niektóre sceny naprawdę, naprawdę budzą niepokój, ale ten film jest przepełniony takimi małymi głupotami. Na przykład w jednym z wagonów nasi bohaterowie spotykają takich zamaskowanych ludzi z siekierami. Wszystko w porządku, klimatycznie, kolesie wyglądają na groźnych, widać, że zaraz zacznie się ostra jadka.
I w tym momencie w całym wagonie, w którym oni się znajdują, właśnie mają się naparzać, gaśnie światło. No i ci nasi y, źli kolesie z siekierami nie zdejmują swoich masek, nic nie powinni widzieć, natomiast jeszcze na te czarne machy, gdzie po prostu no, zakrywają im to oczy, widać tylko usta, zakładają noktowizory. Genius! No co oni tam <laughs> widzą przez to? Ja rozumiem, że to jest konwencja filmu, okej, natomiast no nikt się na takie głupoty nie da po prostu najzwyczajniej w świecie nabrać. I ta scena z takiego niepokoju właśnie e, przeradza się w śmieszną scenę. Podobnie jest e, z naszym głównym bohaterem, który przychodzi jakąś tam przemianę podczas filmu, tak właściwie to przeszedł ją jakby wcześniej, natomiast ona w jakichś opowieściach czy retrospekcjach się pojawia. I ten bohater, kiedy zaczyna walić te swoje gorzkie żale o tym, jak tu się ciężko żyje, jak świat jest niesprawiedliwy i tak w ogóle to to wszystko wyjebać i w ogóle koniec, nie wiem, wykolejmy ten pociąg i pieprzyć to. No, robi się śmiesznie, robi się najzwyczajniej śmiesznie, nie jest, nie jest to w żaden sposób przekonujące, robi, ale robi się śmiesznie, więc z jednej strony to mnie bawiło, no natomiast no chyba nie taki był zamiar twórców. Dlatego dla filmu Snowpiercer może być tylko jedna ocena. Bo Snowpiercer to film na raz. Nie wiem, może jakby ten film się w zimę ukazał, no może by mi się lepiej oglądało, ale ja teraz chcę ciepła, a nie oglądać jakieś zimowe krainy. Także dzięki wielkie, kłania się Ormando i do zobaczenia następnym razem. Cześć!